Dzień dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale, w którym to będziemy testować sobie nową kolekcję od Bell. Nową jak nową, ponieważ jestem z nią dosyć sporo spóźniona. Jak zapewne wiecie, kolekcja ta wyszła na początku listopada. Mamy już końcówkę, więc jest to dosłownie, słuchajcie, ostatnia chwila na przetestowanie tej kolekcji, ponieważ za chwileczkę wychodzi nowa, grudniowa, podejrzewam, że jakaś świąteczna. Oczywiście w związku z tym dobra informacja jest taka, że w momencie, w którym to nagrywam, wszystkie te produkty zapewne już dawno są w Waszych Biedronkach i macie do nich dostęp, a nawet jeżeli nie ma ich w Biedronce, to na sto procent znajdują się już w sklepie Bell Online. Jeżeli chodzi o tą kolekcję, słuchajcie, to nie są takie zupełnie nowe produkty. Są to produkty, które na rynku wcześniej już były. Bell już je wydało. Oczywiście jest zmieniona cała szata graficzna, więc możecie ich nie rozpoznać. Natomiast są to produkty, które podbijały nasze serca i które lubiliśmy najbardziej, w związku z czym Bell postanowiło wypuścić je w takiej dodatkowej, gwieździstej, limitowanej kolekcji. Jeżeli rozpoznajecie któryś ze swoich ulubionych produktów, to dajcie mi znać w komentarzu, a może już je macie, testowaliście i macie o nich coś do powiedzenia. Jeżeli tak, śmiało piszcie. I jeszcze zanim przejdziemy do testów, to tak na szybko powiem Wam, co w ogóle znajdziemy w tej kolekcji i czego możecie się spodziewać. Znajdziemy tam pięć produktów, trzy z nich są to kremowe produkty do konturowania, czyli róż, bronzer i rozświetlacz. Wszystkie są dostępne w jednej wersji kolorystycznej oraz mamy dwa produkty prasowane, czyli Illumi Powder, tego gagatka już powinniście, słuchajcie, kojarzyć, oraz puder brązujący, czyli po prostu prasowany bronzer. No i jeszcze całkiem przypadkiem okazało się, że kupiłam dwa dodatkowe produkty, które z pewnością trafią w jakiejś paczce dla Was, więc dajcie mi znać w komentarzu, czy chcielibyście jakiś świąteczny konkurs z kosmetykami. A my teraz przechodzimy do makijażu. Oczywiście zanim nałożymy te kremowe produkty i suche produkty, to skończę mój makijaż. Jak możecie zobaczyć, mam zrobione brwi i pomalowane oczy, natomiast musimy nałożyć podkład. Podkładu nie nakładałam z tego względu, że jak zapewne wiecie albo nie wiecie, żeby Wasze produkty dobrze się ze sobą połączyły, to cały makijaż musi być robiony tak jakby na świeżo. Nie może być czegoś takiego, że nie wiem, nałożyłam sobie podkład dwadzieścia minut temu, zanim zaczęłam to nagrywać i teraz będę przechodzić dopiero do konturowania twarzy na mokro czy na sucho, bo po prostu te warstwy mogą się nie połączyć, mogą się ważyć, mogą brzydko wyglądać i zresztą też często mi piszecie na Instagramie, czy to może być przyczyną i wtedy Wam odpowiadam, że tak. Więc jeżeli mnie jeszcze nie obserwujecie na Instagramie, to zapraszam Was bardzo serdecznie. A teraz, tak jak mówię, przechodzimy do aplikacji podkładu. Ja dzisiaj sobie użyję tego Lovely Fresh and Juicy, ponieważ on jest podkładem nawilżającym, a ja powiem Wam szczerze, że ostatnio mam straszny problem z przesuszaniem się skóry twarzy. Nie wiem, czy tylko ja tak mam, dajcie mi znać, czy Wy również. Wydaje mi się, że jest to kwestia takiego jesienno-zimowego sezonu, gdzie no robi się tak dosyć sucho i w powietrzu jest zimno, wiecie, w mieszkaniach często są powłączane grzejniki, więc to powietrze jest takie wysuszone i być może dlatego i stąd taki efekt. Nie mam zielonego pojęcia, w każdym razie no mam ogromny problem z suchością yy, skóry i z takimi suszkami i tak dalej i czego bym nie użyła, to Nie chcę za bardzo działać. Możecie mi pisać w komentarzu swoje polecajki, co u Was się sprawdza na właśnie taką mega, mega przesuszoną skórę. Nałożę jeszcze odrobinę pudru pod oczy. I to jest oczywiście puder, którego używam zawsze pod oczy, czyli Wonder Match od Eveline. I gotowe, możemy lecieć teraz z testem naszych produktów. Zaczynamy sobie od kremowego bronzera. To, co pierwsze zauważam, to ten bronzer jest naprawdę bardzo płynny, więc powinien się pięknie rozprowadzać. Zobaczcie, jaki ma śliczny kolor. On moim zdaniem nie jest ani ciepły, ani chłodny, więc powinien być odpowiedni dosłownie dla każdego. A druga rzecz to, słuchajcie, jego zapach, ponieważ czuć tutaj taką nutkę pomarańczy, goździków, znowu taki zimowy, grzańcowy klimacik, więc naprawdę bardzo spoko. A teraz oczywiście to, co nas interesuje najbardziej, czyli to, jak będzie wyglądał na twarzy. Oczywiście używam gąbeczki, którą nakładałam wcześniej podkład i um, użyję jej sobie tak tutaj na dzióbku. I zobaczcie, nabrałam tego całkiem sporo i na razie nic nie widać. Więc jest bardzo delikatny. Nabieram teraz tak zdecydowanie więcej. I dopiero lekko coś nam się tutaj zaczyna rysować. E, powiem Wam, że no odcień jest naprawdę bardzo ładny i wydaje mi się, że na policzku wygląda dużo chłodniej niż tutaj w tym opakowaniu. Ja zazwyczaj używałam takich bardzo pomarańczowych i ciepłych bronzerów, więc ciężko mi się trochę przyzwyczaić do takiego efektu, ale muszę Wam przyznać, że całkiem mi się to podoba i zastanawiam się, czy nie przerzucę na takie bardziej chłodne, neutralne bronzery. Druga rzecz, którą chcę spróbować, to słuchajcie, nałożyć go sobie tu palcem, tak żeby go nałożyć trochę więcej i zobaczyć przy okazji, czy on nam nie zrobi takiej brudnej plamy, która się nie będzie chciała rozblendować, ale wydaje mi się, że blenduje się też całkiem fajnie. Natomiast mam wrażenie, tak jak mówię, że nakłada go się dosyć malutko, więc on jest taki bardzo delikatny. No tym krzywdę to sobie zdecydowanie nie zrobicie, tym bardziej, że ma, tak jak mówię, taki bardzo neutralny odcień. Jak tak na niego patrzę, to słuchajcie, nawet bym nie powiedziała, że cokolwiek nałożyłam na buzię, więc on naprawdę wygląda bardzo naturalnie, a jednocześnie no te kości policzkowe faktycznie są podkreślone i widać, jak one się rysują, więc to nie jest tak, że jakby całkiem go nie ma i go nie widać, ale naprawdę daje taki fajny, delikatny, naturalny efekt. Bardzo mi się to, słuchajcie, podoba. I bardzo mi się podoba, że on ma właśnie taki odcień, ponieważ ja tych ciepłych bronzerów to już mam na pęczki. I fajnie, że mogę właśnie sobie coś przetestować innego, bo chyba mi się to podoba, słuchajcie, nawet bardziej. To jest chyba, słuchajcie, pierwszy bronzer, z którym autentycznie nie przesadzę, bo ja mam tendencję do przesadzania z bronzerami, a ten zobaczcie, jak pięknie wygląda. Normalnie miodzio. Jestem bardzo ciekawa, jak mocno napigmentowany jest róż, który sobie właśnie teraz przetestujemy, bo w opakowaniu on wygląda, słuchajcie, tak. Tak. To jest tak cukierkowe i takie, ale to nie jest takie różowe Barbie, tylko takie różowe wpadające w brzoskwinkę, więc on jest delikatnie ciepły, ale nie mocno ciepły, więc podejrzewam, że będzie podobnie jak z bronzerem. Jeżeli chodzi o takiego swatcha, to za chwilę go sobie zrobimy.
Uuu, patrzcie na to. No i jestem go bardzo ciekawa na poliku, bardzo. Muszę Wam jeszcze powiedzieć, że on ma w sobie, słuchajcie, rozświetlające drobiny. No autentycznie, patrzcie na to. Nie wiem, czy Wy to zobaczycie, ale autentycznie tu są drobiny, więc to jest taki trochę róż i rozświetlacz w jednym. Wow, tu się nie grzebie, biorę sobie gąbkę. Jestem w ogóle ciekawa, czy to barwi gąbeczki, bo już mam kilka gąbeczek tak odbarwionych, ponieważ używałam na nich takich właśnie mokrych produktów i em, nie chciało mi się ich umyć, więc teraz ich domyć nie mogę w ogóle, więc jestem ciekawa. Sprawdzimy, słuchajcie. Dobra. I... Ale on jest piękny! Wow. Wiecie co, ja sobie na... doklepię go sobie tą czystą bardziej gąbką, znaczy stroną, nie gąbką, bo zobaczcie, jaki on jest mocny. Ale zobaczcie, jaki on ma kolor. Słuchajcie, to, to daje taki vibe takiego... Kojarzycie ten trend z zeszłego roku, gdzie się robiło właśnie taki winter makijaż, taki zimowy, gdzie dziewczyny robiły, że mają takie, wiecie, całe noski i tutaj takie um, zaróżowione od mrozu i to był trend w zeszłym roku. I ten kolor mi się, słuchajcie, w to dokładnie wpasowywuje, bo to nie jest takie ani zimne, ani ciepłe, to jest właśnie takie... No po prostu cudowne. Nie wiem, jeżeli wiecie, to dajcie mi znać, ale ym, nie wiem, z której kolekcji są to kremowe produkty, bo ja pamiętam, że była jakaś kolekcja Bell, w którym te, w której te kremowe produkty były, ale ja jej nigdy nie testowałam i nie upolowałam, bo to chyba było jeszcze przed tym, jak zaczęłam w ogóle na YouTubie nagrywać. Swoją drogą minął już rok, już minął rok, słuchajcie, odkąd nagrywam na tym YouTubie. Więc ja nie wiem, może jakiś special trzeba byłoby nagrać, nie mam zielonego pojęcia, co tutaj zrobić z tej okazji. Słuchajcie, spróbuję sobie tak trochę tutaj przy nosie właśnie nadać tego różu, bo on mi się tak podoba, że ja nie wiem, no zobaczcie, wyglądam teraz faktycznie, jakbym wyszła sobie na dwór, troszeczkę mnie tak przemroziło i miałabym taki natura- naturalny rumieniec. Wow, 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 wow. I jeżeli chodzi o jego zapach, to on tak samo pachnie pomarańczą zupełnie jak bronzer, ale to jest hit. Jeżeli go znajdziecie, to, to bierzcie, słuchajcie, w ciemno. No to jest po prostu cud, miód, malinka i pięknie, pięknie to wygląda. I słuchajcie, trzecim, ostatnim kremowym produktem jest rozświetlacz. Ja tak właściwie nie wiem, czy ten kremowy rozświetlacz powinnam nałożyć teraz na mokro przed przypudrowaniem twarzy, czy można go nakładać już po przypudrowaniu. Nie wiem, nie mam pojęcia, w każdym razie zerknijmy sobie na swatcha. To jest taki dosyć ciepły kolor i bardziej żółty niż pomarańczowy. Powiem wam, że jak jest ciepło w mieszkaniu i mam ciepłe palce, to te produkty są takie mega, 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 mega kremowe. Zobaczcie, jak to błyszczy. Zapach taki sam pomarańczowy, grzańcowy, zimowy, superancki. No i oczywiście lecimy sobie z testem, użyję już jakiejś tam kolejnej, trzeciej strony gąbeczki. Na tej gąbeczce nawet nie widzę, ile tego nałożyłam, ale mam nadzieję, że wystarczająco.
Okej. Powiem Wam, że on mi ginie w tym różu, dlatego że ten róż też był rozświetlający i on też miał drobiny. W sensie tak trochę ginie, ale jednocześnie się z nim fajnie komponuje i tak, wiecie, wtapia jedno w drugie, więc ten rozświetlacz podbija efekt tego różu i on jest taki naprawdę bardzo delikatny i naturalny. Nie jest taki, wiecie, że robicie taką plamę jakąś z tego albo coś, tylko wygląda to, jakby to był właśnie taki mokry makijaż, więc jest to całkiem spoko. No nie wiem, co Wy o tym sądzicie, ale mi to się bardzo podoba. Naprawdę to daje taki mokry glow, pięknie, nie jest właśnie taki suchy. W ogóle wszystkie te produkty są takie rozświetlające bardzo mocno, więc to jest taka trochę sylwestrowa, bym powiedziała, kolekcja. Bardzo fajnie. Powiem Wam, że ja ostatnio przestałam używać właśnie takich mokrych produktów do konturowania i chyba muszę do nich wrócić, bo widzę ewidentnie, że moja twarz lepiej się w nich czuje, w sensie moja skóra, ponieważ tak jak mówię, ostatnio ona jakoś tak cierpiała na przesuszenie i wszystkie mi się skórki podkreślały. Teraz zobaczcie, jak to pięknie wygląda. I patrzę w lustrze i naprawdę widzę, że ona jest taka miękka, gładka, nawilżona i, i to jest chyba to, co ona jednak woli i lubi. I chyba znowu odstawiam suche produkty i wkraczam w świat tych mokrych. Mega, bardzo mi się to podoba. Teraz słuchajcie, przechodzimy do pudru. Przepudrujemy się troszeczkę, z tym, że to też jest puder rozświetlający. Jest to Illumi Powder. I tutaj już chyba nie pozostawię Wam żadnych wątpliwości i nikt z Was wątpliwości mieć nie powinien, ponieważ ten produkt już doskonale znacie. On ma w ogóle przepiękny taki pudrowy zapach, ciężko mi jest to do czegoś porównać, ale jest to, słuchajcie, dosłownie ten sam produkt, który występował w tej wersji czarnej. I zapewne ją pamiętacie. Ja nigdy fanką tego nie byłam, ponieważ miałam inne pudry rozświetlające sypkie, a jakoś tak mega się właśnie przyzwyczaiłam do tych sypkich pudrów i przyznam szczerze, że on u mnie używany za bardzo nie był. Zobaczcie zresztą, jego zużycie było takie i nie dlatego, że on jest niefajny, tylko dlatego, że po prostu wolałam produkty sypkie. I jak widzicie, ten nowy jest dosłownie identyczny. Ja mam wrażenie, że one delikatnie się różnią kolorami na zasadzie, że ten jest troszeczkę bardziej żółty i taki cieplejszy, ale może to wynikać tylko i wyłącznie z tego, że ten produkt mam już u siebie jakiś czas, chyba rok. I on też pewnie był wydany jeszcze troszeczkę wcześniej, więc on już może mieć swoje lata i tylko i wyłącznie dlatego może ten kolor się jakby różnić. To jest są dokładnie ta sama formuła, ten sam kolor, ale nie zapach, bo nie pamiętam, czy on na początku miał zapach, być może miał, ale wywietrzał, natomiast on teraz, ten czarny, stary, nie pachnie w ogóle, a ten, tak jak mówię, ma taki bardzo przyjemny, pudrowy, naprawdę bardzo ładny, zresztą jak wszystkie pudry Bell, zapach. No a teraz nie pozostaje nam nic innego, jak tylko przetestować go sobie na buzi i lecimy z tematem. Ja sobie wezmę puszek Eee, powiem Wam, że bardzo polubiłam ten puszek i właściwie używam tylko jego, to jest puszek z N A M i jest naprawdę bardzo spoko. Ja go co chwila piorę w tym takim mydełku, Protex i tak dalej i nic się z nim nie dzieje, bardzo ładnie się trzyma, fajnie się dopiera, naprawdę jest super, jest świetny. Teraz zobaczcie, nawet jak to roztarłam, to tutaj zostały takie jakby świetliste drobinki, także na pewno będzie to coś fajnego. Jeżeli chodzi o pudry rozświetlające, to ja na całą twarz ich Yy, nie nakładam, no bo tutaj w centralnej części twarzy nie za bardzo chcemy się świecić. No i to jest właśnie to, że ten puder daje nam taki srebrny, delikatnie poblask i być może dlatego ja go też nie używałam za bardzo, ponieważ no właśnie wydaje mi się, że on jest taki mega chłodny i w połączeniu z tym wszystkim on nie dał mi takiego, to nie jest takie rozświetlenie, rozświetlenie, że widać, że to jest jakieś tam mokre czy cokolwiek, tylko to sprawia, że wasza twarz nie jest matowa, tylko jest właśnie taka satynowa. Nie wiem, czy w ogóle zobaczycie różnicę, ale tutaj macie stronę nieprzypudrowaną, ona oczywiście świeci się dużo bardziej, no bo mamy ten rozświetlacz, mamy róż i tak dalej. Natomiast tutaj mamy ten puder rozświetlający, jak widzicie, on to delikatnie sobie tutaj wygasił, ale jednocześnie nadał skórze taką właśnie delikatną satynkę. I teraz poprawiamy sobie to po drugiej stronie. I voilà, to jest dokładnie, słuchajcie, to. Jeżeli oczekujecie właśnie, potrzebujecie takiego pudru na całą twarz, nie na środek, wiecie, żeby tam sobie wyblurować pory, czy tam mocno zmatowić, tylko chcecie mieć właśnie taki efekt satynowy, delikatnie rozświetlony, no to to jest naprawdę bardzo dobry produkt, tym bardziej, że on cenowo wychodzi naprawdę super korzystnie. Idealny, on jest fajny na jakby wyjazdy, nie? No bo jak na wyjazd zabieracie pudry sypkie, to one potrafią się porozsypywać i tak dalej, jest wiecznie z nimi problem, a prasowany zdecydowanie jest dużo lepszy, więc jeżeli macie jakieś takie wyjazdy imprezowe, sylwestrowe, to może warto zainwestować w puder prasowany, rozświetlający od Bell. Któż to wie? Nie wiem, dajcie mi znać w komentarzu, czy znaliście ten stary odpowiednik i czy polubiliście się z tym nowym. A my teraz lecimy z testem ostatniego produktu, czyli yy, bronzera. I to akurat już jest bronzer, który kojarzę, chociaż go nie miałam, ponieważ podejrzewam tak po opisie, że jest to bronzer z kolekcji Aloha, ponieważ ten nazywa się Aloha Star. Nie wiem, czy to się w ogóle tak czyta, mam nadzieję, że tak. W każdym razie kojarzę, że była taka kolekcja, taka właśnie wakacyjna, jakieś takie miała chyba żółte opakowanie z deską surfingową, w sensie przezroczyste, ale z żółtymi elementami, nie wiem do końca, ale coś mi się właśnie kojarzy i podejrzewam, że to jest ten sam produkt. Zobaczcie, jakie ma przepiękne tłoczenia. Ja bardzo lubię te tłoczenia w tych produktach, chociaż zawsze jest mi ich, ich szkoda, no bo potem się to używa i to wszystko się jakby, no wiecie, niszczy, prawda? Jeżeli chodzi o jego zapach, to on jest taki bardzo tropikalny i odświeżający. Ja Wam nie powiem, co to za owoc, bo ja jestem w to zawsze słaba. Mi to pachnie jakimś takim... Trochę mi się to kojarzy z sokiem multivitamina, coś na tej, słuchajcie, zasadzie. Ale mniejsza o zapach, najważniejsze jest to, jak on będzie wyglądał teraz na naszej twarzy. I nałożymy sobie go oczywiście pędzlem i zrobimy to na tą warstwę, którą mieliśmy już wcześniej, bo jak widzicie, to wszystko zostało tak jakby przy, przytłoczone i jakby zniknęło nam troszeczkę to konturowanie, więc teraz poprawimy sobie to tym bronzerem. Jak możecie zobaczyć, ten bronzer jest bardzo taki jasny.
Więc znowu nie jest to ym, ciepły odcień, nie jest to też zimny odcień, jest to naturalny odcień. Na ręku go prawie nie widać. Jestem ciekawa, jak będzie wyglądał na twarzy. Czy ja zostanę fanką neutralnych i chłodnych, takich trochę bardziej odcieni? Nie wiem, zobaczcie to. Bardzo subtelny, delikatny efekt. Nie wiem, wydaje mi się, że on jest dużo naturalniejszy niż to, co noszę na co dzień, czyli te wszystkie pomarańczowe nie wiadomo co. Ale ja jestem taką fanką tych pomarańczy i, i takich <laughs> ciepłych pudrów, że ja nie wiem. No ale muszę przyznać, że wygląda naprawdę pięknie i bardzo naturalnie. No ja nie wiem. Powiem Wam, że to jest kolekcja taka właśnie idealna na zimę, bo ona zazwyczaj na zimę, no to gdzieś tam wiecie, nawet jak ktoś się opala, to ta opalenizna już schodzi, już się nie jest takim super, wiecie, opalonym i ciemnym i tak dalej. Większość z nas kończy jako totalne bladziochy, nawet jeżeli w wakacje bladziochami nie byliście. I tak to się, słuchajcie, prezentuje na twarzy. No muszę przyznać, że mi ten efekt naprawdę bardzo się podoba. No powtórzę się, ale muszę się powtórzyć, że to wygląda naprawdę cudownie, przepięknie i bardzo naturalnie, rozświetlająco, więc to nie jest coś, co jakby czy możecie sobie zrobić krzywdę. To jest super opcja zarówno dla tych zaawansowanych, jak i początkujących osób w makijażu, bo naprawdę tym sobie krzywdy nie zrobicie. Do tego nie wydacie majątku, bo to są naprawdę no, tanie produkty i są naprawdę bardzo dobre, dlatego ja w ogóle jestem fanką kolekcji Bell i chyba od bardzo, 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 bardzo dawna nie miałam takiego produktu, który by mi się jakoś wybitnie nie podobał. Zazwyczaj jest tak, że one są naprawdę bardzo super i no takie przyjemne w użytkowaniu, więc nie ma na co narzekać. Jeżeli macie już któryś z tych produktów, to tak jak mówię, dajcie mi znać w komentarzu, co trafiło do Waszego koszyka, jaka jest Wasza opinia na jego temat. Ewentualnie, jeżeli jeszcze się nie skusiliście, napiszcie, na co się skusicie po tym odcinku. Wydaje mi się, że tutaj nic nie trzeba dodawać, bo jakby powiedziałam już wszystko, więc ja Wam ze swojej strony dziękuję bardzo serdecznie za oglądanie. Mam nadzieję, że teraz już będziemy widywać się coraz częściej. No i dzisiaj życzę Wam już miłego dzionka lub wieczorku i do usłyszenia w kolejnym fascynującym odcinku na moim kanale. Pa!